Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapinku. Mamy dzisiaj extra 777, zieloną kasę, Big Love, Askier, Lucky 7, Fast Casha, Super Linię, extra pensję, pensję i Wabank. Zaczniemy od Wabanka z numerem 198 i wygrywa 19, jest 17, 15, 14, 20, 12 i 18. Pensja 63 i w pensji 23 i 16. Jest trójka, pensja 24, 17, 28 i na koniec 14. To może extra pensja z numerem 32. I tutaj wygrywa 23, 14, 9, 32, albo oczywiście dwie extra pensje, ale jest 30, 22, 21, 4, 8, 16, 3, 15, extra pensja i na koniec 24. Superlinię z numerem 15 i w superliniach podkowa słoń parasol, lody diament rolki, serce cytryna słońce, ptak tęcza klucz, wiatrak kwiat klapki, Księżyc, okulary, czapka. Gwiazda, piłka. Biedronka, krab. No i tutaj niestety linie przegrane. Fast Cash 34. I w Fast Cashu jest walizka, cylinder, serce, klucz, wiśnie, korona, pierścień. O, i na koniec są monety. W bonusie jest diament, a pod monetami piątka zwrotu. Lucky 7 z numerem 16 i w bonusie kwiat, a tutaj 13 i 23. Jest 12, 21, 22, 29, 24, 16, 11 i 15. Askier 46. Kwiat, kwiat. O! I w asie pięknie te asy ostatnio. As. Trzy kwiaty. Druga linia kotwica podkowa. Flaming pierścień. Flaming, flaming i pierścień. Zegarek, zegarek i winogrona. Cukierek, arbuz i siódma linia podkowa i kotwica. A tutaj wpada piątka w asie. Biklow 17, 11, 34, 27 i 21, a tutaj jest 35, 33, 14, 32, 13, 23, 15, 22, 24 i 12. Zielona kasa z numerem 45 i jest 28, 27, 19 i 11.
4, 31, 32, 26, 36, 16, 12, 17, 2, 9, 30, 29, 33, 14 i 7. Także tutaj pusto. I na koniec extra 777 z numerem 20. I zobaczmy, czy tu się pojawi siódemeczka. Jak sytuacja wygląda. Pierwsza linia pusto. Jabłko, monety, pomarańcza, bank, wiśnia, truskawa. No i tu pierwsza strona pusta. Gra ósma nic. O! I w grze 12 wpada siódemka. Jabłko, podkowa i siódemka. 13 gra dzwon, korona, winogrono i w 14 monety, serce i koniczyna. No nic, a pod siódemką wpada dyszka zwrotu. Także tak sytuacja wygląda. Podsumowując dzisiejszy draping, wpadła dyszka w extra 777, piątka w Asie Kier i piątka w Fast Cashu. A zdraping dzisiaj był za 45 zł, także odzyskane dwie dyszki. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, wysokich wygranych. Hej!